Szanowni Państwo, spotykamy się znów razem, można powiedzieć, że po latach, kiedy w dwa tysiące ósmym roku przyjechał tu po przegranych wyborach prezes Jarosław Kaczyński do Ignacjanum na Kopernika. Wydawało się, że będzie nas garstka, a była nas pełna sala. I od tego się zaczęło. To jest właśnie pełna sala. Nie jesteśmy pod dachem, jesteśmy na powietrzu, ale zaczynamy. Potem osiem lat. Mieliśmy tylko prezydenta, już świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego i daliśmy radę, a po Smoleńsku było nam bardzo trudno. Były miesięcznice, Klub Gazety Polskiej, Solidarność, Konfederacja Polski Niepodległej, wszystkie organizacje, Wolność i Niezawisłość. Proszę Państwa, znowu wszyscy jesteśmy razem i znowu zaczynamy. Nie wiem, co będzie. Bardzo chciałbym, żeby to było szybko, ale ten Marsz ku Niepodległości na pewno, jak zawsze, skończy się sukcesem. Suwerenna Polska nie może być Polską dla złodziei, dla kłamców, dla tych, którzy łżą, po prostu łżą ohydnie. Łżą patrząc nam w oczy i właściwie z nas się śmiejąc, ale nie możemy zejść do ich poziomu, nie będziemy tacy jak oni. My to zrobimy inaczej. Każdy z Państwa, który tutaj jest, ma szansę dołączyć do jakiejkolwiek z wymienionych przed chwilą organizacji. Czy to jest Klub Gazety, czy to jest Solidarność, czy to są Koła Radia Maryja, czy to jest partia tak jak Suwerenna Polska, czy Prawo i Sprawiedliwość, czy indziej. Jeśli się Państwu gdzieś nie podoba, zmieńcie to, idźcie gdzie indziej, ale bądźmy razem. Przestańmy patrzeć na siebie krzywo, bo ktoś jest nieco inny albo ma troszkę inne poglądy. Ogólnie, generalnie chodzi nam o wolną, o suwerenną Polskę i o dobro Polski, to jest jasne. Wszyscy tutaj jak jesteśmy, proszę Państwa, znajdźcie kogokolwiek i bądźcie razem, zapiszcie się gdzieś, nie musicie tego robić formalnie, ale bądźmy, nie wiem, tymi apostołami pracy organicznej i pracy u podstaw, która już niedługo, bo to nie będzie trwało osiem lat jak ostatnio, to będzie dużo krócej i jest ku temu wiele przesłanek. Proszę Państwa, suwerenna Polska jest największą wartością, jaką mamy. Nie oddamy jej nikomu, ani na wschodzie, ani na zachodzie, bo to jest nasz kraj i to jest od tysiąca pięćdziesięciu siedmiu lat Polska, Rzeczypospolita Polska, Polska Polaków, Polek, wszystkich, którzy się z nią identyfikują, wszyscy, którzy do, dla niej pracują. Proszę Państwa, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Dziękuję bardzo.